Serdecznie.
No siemanko, ja też was witam. Jestem osiemnaście zero trzy.
Z Rozbitków.
Rozbitków.
I jest ze mną dzisiaj Seba.
Siemanko! No i ja też będę wrzucał na YouTube'a.
No, on też jest.
No, debil, Asenor, ty głupku jeden.
Dobra, więc y,
Asenor jest gościem dzisiaj.
na początek, no, a te, my, ja i Seba będziemy stali, a goście będą się zmieniać, wiecie, będą przy, przypływać statkami.
No, e, ja tam sobie... No kto mnie bije?
Wlazłeś mi pod rękę.
Dobra, ja tam sobie to drzewo.
Ja, ja, bym, ja bym w tym lesie wolał nie zostawać, bo w tym lesie jest dużo potworów.
Co jest?
Dużo potworów w tym lesie jest, z tymi, z tymi, z tymi dużymi drewnami.
A no, Szymon, prawda. Dobra, ja tam tylko, wiesz, y, sobie drewno.
Ej, na, na naszym serwerze jest, na tym, co teraz jesteśmy, jest ten, wiecie co?
Co?
No, Timber Mod, czyli wystarczy ściąć, ściąć jedno, jedno drzewko, więc le, najlepiej zrobić sobie się na sam początek.
A to dobrze, że jest timber.
No.
Dobra, już.
To. To i siekierka. Patrzcie. I...
O dzia! Ej, yy, pff, dla mnie to daje jak z tego. Bo ja nie mogę ściąć.
Ja też nie.
E, trzeba zrobić lepszą siekierę.
No trzeba kamienna, czyli straciłem właśnie...
Przepraszamy za to, no ale to niestety to...
Sorry, admina, adminami jesteśmy, nie możemy.
No właśnie.
Chyba że bany damy.
E, ja bym radził nie. Dobra, czekaj.
To deopy.
Ja, ja tutaj robię sobie kopalnię. Z kamień wykopiemy.
Dobra, więc wrócimy do rozbitków. Będzie trwał, nie wiem, odcinki będą po ile trwały?
Nie wiem, myślę, że około piętnaście dwadzieścia minut.
dwadzieścia minut brzmi dobrze.
No, e, dobra, już mam na, ki na dwie siekierki koło. Zrobić tobie?
Nie, ja to zrobię.
To tobie zrobić, Asenor?
Ej, może zrobimy sobie jakieś podstawowe schronienie w jaskini. Ej, chodź do mnie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Masz, Asenor. Creeper! Dobra, już na początek Creeper mnie zaatakował.
Coś walło.
E, no, Creeper. E, wiesz co, ten timber na te duże drzewa jakoś nie działa.
Działa, działa, tylko musi dobrze ściąć. Dobra, ścinam kilofem drewno. To brzmi logicznie.
Dobra, ja te mniejsze drzewka sobie tnę.
Chodź tutaj do mnie, bo ja tutaj zaczynam coś robić.
Dobra, czekaj, ja tutaj jeszcze sobie potnę trochę tych drzewek.
No to w ogóle zobaczcie, zobaczcie mojego nowego skina, jak nie widzieliście.
No, nie.
Nie widzieliście, ale
Kuźwa, gdzie ty?
tutaj.
Tu.
Już. A.
Ej, nie ma tepania.
Dobre, tako.
Ty cheaterze.
Asenor.
My tu mamy jaskinię, ale fajnie. Ej, chodźcie, bo tutaj jest coś...
Asenor, weź coś mów.
Asenor coś... Asenor?
Wie, e,
Okej.
Dobra, mam ten.
Jednak Timber to nie.
No, a mówiłem ci, że na tych wielkich timer nie działa.
No właśnie coś się zepsuło. Ro rozkopujmy tutaj, no. Asenor, tu masz crafting.
No właśnie. Czekaj, tutaj dach trochę o jedną kratkę. Dach, kurka. Kratkę więcej będzie.
Mamy, mamy trochę...
E, wiecie co? Przydałoby się jedzenie.
to ja
Uuu, to idź upolować coś.
Dobra, to ja idę.
No nie idź, no poszedł już tam.
A dobra, no to my sobie tutaj się urządzimy ładnie.
tworzę swój pokój.
Nie, na razie musimy mieć wspólne wszystko, bo nie przeżyjemy. Dobra, ja mam już wszystko kamienne, więc... O, ładnie.
Jeszcze jedne drzwi robię. No, a ja drzwi nie wiem.
Ty. Mówisz? Dobra.
Zaraz.
Roz, roz, rozkopię to, rozkopiemy to trochę, żebyśmy mieli trochę więcej miejsca i zrobimy sobie piecyki jakieś. I za chwilę pójdziemy do tej jaskini. Co, co wy na to?
No. Czekaj, jeszcze sobie zrobię łopatę.
W tą, w, to, w tą stronę lepiej już nie kopać.
No dobra. O. Jak kogoś walnąłem, to sorry. No, ja nie dostałem nic, no.
No i dobrze ci tak.
Daj trochę tego mięsa. No nie bij mnie, nie bij mnie, ty.
No.
Nie, dobra, to ja idę sobie sam coś upolować.
Fortyfikacja.
Hej, ja ci pójdę, Seba. Idź, bo...
O, jabłko, jabłko, jabłko.
Jabłko. Jabłkiem się coś nie najesz chyba.
Mam je.
Ej, potrzebujemy, potrzebujemy, wiecie czego?
Żarcia.
Węgla. Węgla.
Czego?
Węgla.
A, no. W ogóle zauważyłem, że tutaj strasznie mało zwierząt jest.
Bo to, bo to jest ten las.
Daj mi, Asenor.
Hej, ja tu zbieram.
No to rzuć mi już. No co ty, no daj.
Nie, no nie bij.
No bo ja nic nie zjadłem prawie.
Dobrze, no masz, Jezu, idę zbierać nadal.
A ja idę, to sobie upiekę.
To idź. Nie ma to jak życie na gorąco.
Okej. Ja tutaj robię nam wygodę, żeby była, żebyśmy mieli wygodne życie.
Tak. Coś takiego. Kurde, ale mamy tutaj ciemno. Strasznie ciemno.
Dobra, ja tam zaraz przepalę... Znaczy, najpierw też piecyk zabiorę tam. Mam jedno serduszko dzięki tobie.
A nie ma za co.
No jest bepsztyk już. Najgorsze, że zaraz noc będzie i pewnie coś mnie zje.
Już jest prawie noc, więc jeszcze trochę nie wyszło. Przepalimy to ten sobie.
Ej, a Senor, tylko zbieraj skórę.
Dużo skóry.
Bo mam trzynaście.
A ja nam tutaj coś robię.
A ja piekę kotlety.
Gdzie ty pierwszy? Gdzie, gdzie ty kotlety pieczesz?
<laughs> Za domem.
No chodź, przecież mamy tutaj piecyk.
Dobra, ten tylko... Ej, to mój crafting. Dobra, ja stąd spadam, bo nie mam zamiaru umierać już w pierwszym odcinku.
A ja, a ja oświetliłem na, nam tutaj dom. Jest trochę dookoła domu.
To dobrze. No, skrzynia.
Ten sposób. Mamy lepsze wejście do domku, więc... To zabrał drewno stąd. Oddawaj.
Nie ja. Ja tylko wsa- ja tylko zakosiłem węgla.
Nie ja.
Oto.
To nie ja.
Zrobiłem z tego pochodnie.
No to dobrze. To tak tam, tam, tam.
Dobra, to ja sobie tutaj... Jak chcesz, to mogę dać ci te torcze.
Nie chcę mi się.
Ale masz.
Masz, ej Seba.
Hmm? O, dzięki.
Dobra, ja coś takiego.
Tu jest mój piec.
Gdzie on jest?
Tu, tu jest mój piec. To jest mój piec. Nie brać.
Gdzie jest P Z P L?
Tam na dole kopię się.
Gdybyśmy nie mieli takiej, takiej ciasnoty, to tutaj robię też takie ogród.
Mhm.
Torch się przyda. Word się przyda.
Ja ci rzuciłem torcze tam.
Wiem, wiem, mam.
Dobra, ja tam buty mam, Senor. Dla mnie butów nie rób.
Mi zrób.
Bo ja tam sobie sam zrobiłem z mojej skóry, którą znalazłem.
Nie wiedziałam, że ty... Yy, ten...
No to jeszcze pierwsze krowy to... No nie bij mnie.
Teraz jeszcze jajku. No nie bierz mi jedzonka, oddawaj to złodzieju.
Ale co?
To jedzenie. Dawaj.
Nie zak... Dobra. Masz, kotleta wziąłem.
Dołożyłem nam trochę kotletów.
A to widzisz, więc to także P Z P L-a. Ja tam resztę swoje mam. Nie wiem jak wy, ale potem by się przydało znaleźć owce.
No, bardzo mi przydało.
Właściwie mam, mam minimapę, to sobie ustawię set home. Ty on.
E, chyba tutaj nie, chyba nie mamy na serwerze set home.
Ale nie, ja mam y, waypointa sobie ustawię.
Ja sobie spawn pointa chyba ustawię.
<laughs> Będziemy się lać. Fajnie. No.
Nie, ja nie mam zamiaru umierać w filmikach.
Ja też nie mam, ja mam dwa serduszka i nie wolę już się nie bić.
No ja też. Ty mi, dzięki tobie to ja miałem jedno H P.
Widzisz, fajnie masz.
Tutaj takiego.
Potrzebny mi był.
Po co ci drewniany miecz?
Żeby nas lać. Fajnie.
Kuźwa, złapałem to. Masz Asenor dla ciebie.
Przecież ja już to zrobiłem. Dzięki.
No ja też mam wszystkie.
Wzajem.
Do skrzyni wsadź na wszelki wypadek.
Ja idę sobie zrobić pokój.
Nie.
Nie ma jeszcze pokoi, Asenor. Najpierw to my w ogóle postarajmy się tu przeżyć.
Ja tam przeżyję, nie wiem jak wy.
No ja tam też, tylko jak będzie ranek. Nie, ja tam teraz... Dajcie trochę torczy.
Okej.
Co zrób?
Już to tu buduję fajne, fajne pokój będę.
Ej, no, która, która jest godzina?
Nie wiem.
Ja jakby patrzeć na mapę, to... Nie, teraz, teraz będzie świt.
Ej, kogoś kotlety są w skrzyni i surowe kładę do skrzynki. I zabieraj to. Bo ja tutaj będę przepalać.
Ej no, na kotlety.
Bo ja tam wuje włożyłem. Zostaw to. No zostaw to, gościu.
Nie, niech jeszcze się piecze.
No już masz ich dużo.
Nie mam ich dopiero co osiem.
Gdzie jest świt?
A powinienem mieć
No ja mam ich sześć, więc wiesz.
Ej, dopiero północ.
Ej, dobra, tutaj twoje kotlety leżą. Ja tam sobie muszę zrobić torcze.
Co zrób? Ktoś ci broni.
No on. Jak chcesz, to masz sobie w tym piecyku. Tam postawiłem ci drugi piecyk.
dębowe te.
Ale wiesz, że nie robimy swoich pokoi, gościu. To będzie salon.
To niech sobie zrobi swój pokój.
I tak potem ktoś go przejmie, który z nowych.
No, mówię.
Więc to tak czy siak będzie obojętne.
Wy.
No sami sobie.
Wy. Nie przegadaj.
Ten jakiegoś. Jak tam?
Dobra, szesnaście torczy mi wystarczy.
Musi ci wystarczyć.
Na szkieleta.
Czekaj.
Ej, mam łuk, mam łuk.
Ej, na minimapce widzę jakieś fajne rzeczy. Po drugiej stronie lasu. Możemy się tam wybrać kiedyś.
No to potem może pójdziemy, ale z rana tak.
No.
Bo już aż tak...
Wiecie już, że, że dopiero siedem minut odcinka minęło, albo pięć.
Ile?
siedem albo pięć minut odcinka minęło.
Lol. To przez zabijanie, o krowa. Krowy.
Fuck.
Biję sobie na zbrojkę. O, szkielet. Kolejny łuk mam.
Co ja w ogóle zrobiłem?
A nie. Myślałem, że mi... O, jest jednak w duropie, wiedziałam.
Dobra, stworzyłem sobie kolejny kilo.
Kuźwa. Kolejny szkielet. O, krowa.
Czekajcie, ja mam taki jakiś... Ja mam taki szalony pomysł. Nie wiem, czy to w ogóle wyjdzie, ale spróbuję to zrobić. Pewnie tak mi się nie, wy... tak, tak, pewnie tak, tak mi się nie uda, ale spróbuję.
O, tu jest ten pająk.
E! To działa! LOL!
Co zrobiłeś?
<laughs> Chodź do mojego, chodź tutaj na dół, to zobaczysz.
Za chwilę ja tutaj ubijam krówki.
Okej. Szaloną rzecz zrobiłem, szaloną.
Dobra, wracam. O, jeszcze tutaj krowa jest. Dobra, ja tam mam już sobie nawet na napierśnik. Skóry. Ej, Asenor!
Tak?
Nie creative.
Fuck.
No,
Myślisz, że ja nic nie widzę?
no
Może jako gość masz dostęp do creative'a, ale nie ma brania.
Mówiłem. Fuck! Mini zombie! Giń! Giń, przepadnij do piekła!
no, mi się prawie kończy mieczyk.
Piekła!
Dlatego chciałam sobie ten wziąć chyba.
Dobra, ja tam już jestem trochę bardziej uzbrojony. Mam łuki, cztery strzały.
Fuck, mi, mi to już nie zrobił.
No tylko osiem miałem skóry. A właśnie, a ci nie zrobił Asenor czapki butów?
Nie zrobił.
Asenor?
Tak?
Ty przypadkiem mu nie mia-, dla P Z P L-a nie miałeś zrobić czapki butów?
Dzięki, że mnie uwierzyłeś.
Sorry. O, creeper, creeper.
Oj.
Kurka eksplodował. Głupie. Dobra, za to mam już dziurę tutaj.
Fuck, biję się z Endermanem, przegram chyba.
Zaraz ci pomogę, tylko...
Fuck! Ginę, ej, ginę!
I zginąłeś.
Ej! Zrespiłem się, wiecie gdzie się zrespiłem?
Ja wiem gdzie.
LOL. Ja też jakimś się zrespiłem. Z, i są tutaj zombiaki.
Dobra, tepaj się, ja twoje itemy wziąłem, schowam do skrzyni.
T P osiem. Ale gdzie ja tam się pojawiłem? Co, co tutaj budował sobie?
Ale gdzie?
No tam.
Ktoś budował coś?
No, jakiś tam krater jest wybudowany.
Nie wiem.
Wsadzony właściwie.
Nie wiem, to tak czy siak nie moje.
No ja wiem, w dupie.
To było twoje wszystko. A, połowa pochodni.
Czekaj, o, to moja pajęczyna była i kości. Słonecznik tak samo. I mięso moje było, daj!
Moje było upieczone, więc dawaj.
No. A, dobra, mam. I daj moje surowe mięso. Jest.
Włożyłem tam.
Dzięki.
Lecę ci przygoda. Ja mam zbroję.
No, bo Asenor miał ci zrobić budki. I te.
Chodź, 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 chodź ze mną. Asenor, chodź, chodź do nas.
Asenor gdzieś tam jest. On bije. Ej, ja, idziemy do tej jaskini może. Właśnie.
No właśnie idę. Lina tam się...
O! Węgiel!
Ej, a tu Asenor jest.
Czarne kloce! Co? Ej, co we mnie strzeliło? Szkiele, dobra.
Szkielet.
No, kolejne czarne kloce.
Hmm. O kurde.
Ej, jak myślisz, ile ta seria będzie miała odcinków? Rozbitkowie dwa.
dwadzieścia? trzydzieści?
Tutaj slajmy mogą się respić. Ej, cały węgiel zbierać, jaki znajdę?
Tak, zbierajcie wszystko, co znajdziecie. Bo tu raczej nie będziemy wracać, a przyda nam się wszystko.
No, szczerze mówiąc, prawda, jak mamy tutaj przeżyć.
Musimy być bogami tej gry. Ciągle słyszę Endermana.
Nie wiem, może gdzieś Enderman jest.
Skąd gdzieś się teleportuje. Bo bardzo te ciemny ekran i nie widzę w ciemnościach za bardzo. Kurde. Rozdziela to dobra, tu jest.
O, zombie.
Jak ja trafię,
Ej, mam żelazo, mam żelazo, mam żelazo!
to zbieraj. Ja jeszcze nie znalazłem.
Kto będzie chciał moją tunikę?
Nie ja. Robię sobie kamienną.
Hej, ktoś jest... Asenor jest nade mną. Wow!
Dobra, znalazłem, znalazłem węgiel.
Czekaj, muszę zjeść sobie.
O, pająk!
Ej, dobra, może e, skończymy na razie ten odcinek.
A ile on trwa?
Nie wiem, ale około chyba piętnastu minut.
Czekaj, jeszcze tutaj sobie zbiorę te żelazo.
No, ale to od, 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 ale od razu, nagry, od razu nagramy drugi odcinek.
Nie, nie, jeszcze dwadzieścia tak.
E, pod rząd.
Szymon, prawda, a potem jest klim?
Nie, po prostu będzie jeden, zaraz, zaraz będzie drugi.
A Szymon, prawda, no. No to siemanko widzowie.
Na razie, na razie, do widzenia.
Na ran...